Szanowni Państwo, każdy ma w lodówce wędliny, każdy potrafi je cienko pokroić albo już kupić pokrojone zimne mięsa, można pokroić, ułożyć je na półmisku. Natomiast jakie sosy do nich zrobić własnoręcznie, by nie otwierać gotowych kupnych słoików? Trzy propozycje na bardzo proste sosy. Muszę zacząć już działać, gdyż tutaj w tej misce mam przed chwilą starte jabłka. Jabłka świeżo starte ciemnieją bardzo łatwo, więc od razu muszę zalać je sokiem świeżo wyciśniętym z cytryny, wymieszać. I teraz ważna uwaga a propos jabłek, mianowicie jabłka bardzo często kupujemy w Polsce tak jak ziemniaki, czyli przychodzimy do sklepu i mówimy: poproszę kilo jabłek albo kilo ziemniaków i nic więcej. Tymczasem zarówno ziemniaki, jak i jabłka są różne i mają różne zastosowania, więc najlepiej wybierać jabłka na przykład opisane. Tutaj mamy nazwę odmiany, czyli Ligol oraz opis. Jabłka twarde, lekko kwaśne. I właśnie takie jabłka idealne są do tego sosu. Na razie mam tutaj tylko jabłka i sok cytryny. Teraz muszę dodać do tego trochę cukru, by zrównoważyć kwaśność zarówno jabłek, jak i soku z cytryny. No i chrzan. Chrzan świeżo starty z takiej właśnie laski. Bardzo ostry, więc dodam go połowę. I teraz to wszystko wystarczy już doprawić jedynie odrobiną soli i wszystko dokładnie wymieszać. I chrzan z jabłkami, pierwszy sos gotowy. Oczywiście to powinno być starte na tarce o jak najmniejszych oczkach. To sos pierwszy. Sos drugi, trochę bardziej skomplikowany, choć również niezwykle prosty. Sos mianowicie szczypiorkowy. Od czego trzeba zacząć? Ano, trzeba zacząć od namoczenia czerstwej, pszennej bułki w mleku. I teraz tę bułkę trzeba odcisnąć i przełożyć do miski, w której będzie robiony sos. Bułki odciśnięte. Jeśli chcecie Państwo, można użyć samych białych ośródek, ale tak naprawdę dla smaku nie ma to żadnego znaczenia. Tutaj mam dwa jajka ugotowane na twardo, rzecz jasna bez skorupek. I teraz trzeba te jajka razem z ośródkami po prostu zmiksować na gładką masę. Dalej będę robił coś w rodzaju majonezu, więc muszę mieć tutaj naprawdę idealną gładź. Oczywiście najlepiej zrobić to specjalnym urządzeniem mechanicznym. Rzecz jest idealnie gładka. Teraz odkładamy już niepotrzebną część miksera. To wszystko, co zostało tutaj, należy ściągnąć. I teraz będę całość doprawiał. Cukier puder, a puder dlatego, by drobinki cukru nie zgrzytały nam w ustach.
Skoro jest cukier, a jest to sos słony, to musi być w środku również sól. Najlepiej taka świeżo zmielona. Nieco octu, ocet niespirytusowy, biały winny ocet. Tyle go wystarczy. Pieprz czarny, świeżo zmielony. I teraz najważniejszy składnik, bo składnik łączący to wszystko, co mam tutaj w misce, mianowicie olej. Olej słonecznikowy. Bardzo często w krajach śródziemnomorskich używa się do sosów oliwy, ale oliwa ma bardzo intensywny smak. Zatem jeśli coś ma nie być zdominowane przez ten oliwny smak, musi to być właśnie olej. Najlepiej słonecznikowy, niezwykle łagodny w smaku. I teraz tego oleju trzeba dolewać na razie bardzo niewiele, cały czas mieszając, jak przy produkcji majonezu. Trochę oleju w środku, mieszam, by to się wszystko ładnie połączyło i za chwilę znowu kolejna porcja. Ten olej scali wszystko i powstanie gładki, mam nadzieję, sos. Zatem teraz już znacznie większy strumień. Jeśli Państwo kiedyś jechali przez Węgry, to z pewnością zauważyliście, że dominującym elementem tamtejszego krajobrazu są nie tylko winnice, ale również pola słoneczników. I właśnie z tych słoneczników wyrabiany jest jeden z najlepszych w świecie słonecznikowych olejów. Ten jest właśnie węgierski. Wszystko jest pięknie połączone, ma konsystencję gęstego majonezu. I teraz ostatni składnik. Składnik, który przesądza o nazwie całego sosu. Jest to mianowicie sos szczypiorkowy. Zatem dość sporo świeżo posiekanego szczypiorku do środka. Wszystko wystarczy wymieszać i odstawić. Sos jest gotów. Trzeci sos, tym razem na ciepło, rodzaj ciepłego sosu chrzanowego. To jest ten palnik. Zaczynamy od robienia czegoś w rodzaju zasmażki, czyli do środka wędruje masło, a gdy się rozpuści, dodam do tego mąkę. Należy uważać, by nie spalić masła, a mąka powinna być rzecz jasna pszenna, nie krupczatka, czyli gładka, pszenna mąka. I teraz jasna zasmażka, co oznacza, że to coś, co powstanie w garnku, nie powinno się również zrumienić, nie powinno się zbrązowić. Wystarczy, by mąka połączyła się z masłem i teraz ściągamy już naczynie z ognia, bo trzeba do środka wlać mleko i śmietankę. Kolejność dowolna. Mam tutaj mleko. Ważne, by to mieszać i rozprowadzić całość idealnie, tak by nie powstały grudy.
Sos jest idealnie gładki, on będzie gęstniał w miarę gotowania się. Oczywiście przyprawy są niezwykle ważne. Mam tutaj nieco świeżo startej gałki muszkatołowej. Po prostu gałka i tarka, i taka jest znacznie bardziej aromatyczna niż taka już starta, zamknięta w pudełku. Wówczas może zwietrzeć, a tak zawsze będzie intensywna w smaku. Chrzan. Chrzan też świeżo starty, więc bardzo ostry. Oczywiście, jeśli lubią Państwo tak zwany chrzan kawaleryjski, może być go znacznie więcej. Ważne jest, by to był chrzan z laski, świeżo starty, bo taki w słoiczku zawsze jest octowy, a tutaj chodzi o czysty, chrzanowy smak w połączeniu z masłem, z mąką, ze śmietanką oraz mlekiem. No i pieprz. Ponieważ to jest jasne, więc biały pieprz znacznie odpowiedniejszy, również świeżo starty. I teraz już tylko czekamy, aż to się zagotuje. Musimy to mieszać. Gotując się będzie gęstnieć. Ciepły sos również jest gotów. Zaraz Państwo zobaczą, jaką ma konsystencję. Właśnie taką. Oczywiście uwaga, nie tylko a propos tego sosu, ale i tego na zimno jabłkowo-chrzanowego. Ilość chrzanu zależy od Państwa uznania. I w ten oto niezwykle prosty sposób mamy trzy sosy idealne do zimnych mięs, fantastyczne na Wielkanoc, ale do użytku przez cały rok. Proste, pochodzące z austriackiej kuchni, zatem bardzo bliskie naszym kulinarnym gustom, więc nie pozostaje nam nic innego, jak zrobić je sobie samemu w domu. Do dzieła. Jabłka z chrzanem, zimny sos szczypiorkowy oraz sos chrzanowy na ciepło.